Nasza współpraca z Enterprise Europe Network rozpoczęła się w 2018 roku od szkolenia na temat modeli biznesowych, w którym braliśmy udział. Ale zanim opowiem Wam o konkretach naszych działań, przedstawię, czym zajmuje się firma pAudio Technologies i kim właściwie jesteśmy. Od 2015 roku projektujemy i produkujemy dźwiękowe systemy ostrzegawcze, czyli DSO IVO. To rozwiązania montowane w obiektach użyteczności publicznej, które zwiększają poziom bezpieczeństwa, umożliwiając sprawną ewakuację, nadawanie komunikatów informacyjnych, reklamowych czy odtwarzanie muzyki. Działamy kompleksowo, począwszy od projektu, poprzez produkcję, uruchomienie, pomiary elektroakustyczne i opiekę posprzedażową. Z naszych rozwiązań korzystają właściciele i operatorzy ponad 300 budynków w całej Europie, w tym Urząd Marszałkowski Województwa Zachodniopomorskiego, Urząd Miasta Szczecin, Centrum Handlowe Janki w Warszawie czy lotnisko Kutaisi w Gruzji. Współpraca z Enterprise Europe Network w RCIiTT pozwoliła nam pozyskać partnera, który w pełni wykorzystuje swoje szerokie kompetencje, aby wspierać nas i rozwój naszej marki. W ważnych dla nas momentach otrzymaliśmy wsparcie specjalistów, jak chociażby przy aplikowaniu do programu Komisji Europejskiej SME Instrument czy bonu na innowacje dla MSP Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Konsultanci przeprowadzili nas przez audyt innowacyjności i na bazie jego wyników zorganizowali dla nas dedykowane warsztaty, m.in. Design Thinking czy warsztat zarządzania pomysłami. Dzięki temu pracujemy jeszcze bardziej kreatywnie. To, co wyróżnia Enterprise Europe Network w RCIiTT, to fakt, że możemy liczyć na zaangażowanie całego zespołu, a nie polegać na kreatywności tylko jednej osoby. Dzięki konsultacji z ekspertem Enterprise Europe Network specjalizującym się we własności intelektualnej złożyliśmy zgłoszenie patentowe na swój flagowy produkt DSO IVO. Stale rozwijamy naszą działalność na rynkach zagranicznych. Dzięki Enterprise Europe Network otrzymaliśmy kontakty do partnerów z Niemiec czy Czech. Potwierdzamy, że RCIiTT to był dobry wybór.